Ta część się najbardziej zmieniła, czyli zrobiliśmy tutaj podłogę nową. Jest to podłoga taka wentylowana, czyli mieliśmy dwie opcje: albo zrobić podłogę na betonie, taką betonową z izolacją, albo po prostu podnieść wszystko w górę i zrobić podłogę drewnianą, wentylowaną, ocieploną. Także wszystko jest ocieplone. Nowe belki. Ten kawałek, jak widzicie, nam bardzo przeszkadza obecnie. Nie możemy tego skończyć. Bardzo nas to wstrzymuje, ponieważ podłoga nie jest skończona, a nie możemy zacząć ścianek działowych stawiać. To jest najgorzej robić po prostu coś jakby troszeczkę tu, troszeczkę tam. Trzeba wszystko od razu zrobić, także to nam bardzo przeszkadza i musimy najpierw wyrzucić te wszystkie liczniki. Czyli nie wiem, tam jak obserwujecie Instagrama, to na Instagramie było zdjęcie z pięcioma vanami z Npower. Wszyscy, przyjechało osiem, osiem panów, wszyscy mieli dokumenty, żeby usunąć licznik trzyfazowy, a niestety nikt nie chciał się tego czepić, ponieważ mieli dokumenty na residential domy, a nie na commercial. Także to w ogóle jest commercial, to inne pa-, pa-, papiery trzeba mieć, ktoś inny musi przejechać. A ja jeszcze dzwoniłem, jeszcze specjalnie dzwoniłem tam pięć dni przed przyjazdem ich, żeby potwierdzili mi, że dokładnie wiedzą, po co mają przyjeżdżać i, i co mają zrobić. Także widzicie, małe opóźnienie jest przez to. Co bardzo nas oczywiście irytuje, prawda, bo to też duże koszty są i, i, i czas. Czyli tak to wszystko wygląda. Są instalacje jakby porobione wodne, tutaj rurki wypuszczone, u góry też instalacje. W tym tygodniu mieliśmy też testy dźwiękowe, czyli po prostu z tym, co jest tutaj teraz, zrobiliśmy, jak wyjdzie akustyka. Wyszło super. Ta rura czarna troszeczkę tylko tam jakby tam psuje, ale generalnie wszystkie parametry są, są jakby już spełnione i praktycznie mogliśmy to tak zostawić jak teraz i, i mamy wszystkie certyfikaty. Wszystkie certyfikaty mamy porobione. Także dokumenty już, już przysłaliśmy dla Building Control, wszystko jest gotowe. Będziemy tu oczywiście robić sufit podwieszany, zwykłą jedną płytę, plus jakąś tam wełną jeszcze wyłożymy akustyczną, żeby jeszcze polepszyć to, co będzie. Strop jest betonowy, na belkach stalowych. Co jeszcze z takich rzeczy? Hmm. Idźmy dalej teraz do, do ogrodu. To zobaczycie, jak w ogrodzie to wszystko wygląda. Ścianki wszystkie usunięte, trochę gruzu, to po prostu to wszystko będzie wywożone.
Tutaj tą tylnią ścianę rozwaliliśmy. Ten kawałek też będzie wyrzucony, ponieważ tam będą schody betonowe. Czyli tutaj, tutaj będą schodzić schody betonowe, będą tam z landingu w dół. I tutaj będzie wejście na ogród. Na ogrodzie będzie trawa taka, e, jak ona się nazywa, sztuczna. Trawa sztuczna e, na jakimś tam piasku, prawda. Tą ścianę wymalujemy i też posadzimy tutaj jakieś takie pnącza, żeby potem zakryły tą taką starą, e, brzydką ścianę. Dobra, to wszystko, co jest na dole. Nie ma tu jakiegoś dużego progresu, ale od, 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 od poniedziałku e, będzie już e, to robione, przynajmniej sprzątane. Pójdziemy teraz na górę. Tam praktycznie już jest skończone. Takie drobne, drobne małe rzeczy zostały, jak jakieś tam silikony, jakieś takie różne e, takie już po prostu miniaturowe. Dzisiaj ma przy, przyjechać chłopak, żeby e, karpet położyć jeszcze w dwóch pokojach ostatnich w extension. Był przed, niedawno, teraz był właśnie building control. E, ja z nim rozmawiałem, pokazałem mu to wszystko, był bardzo zadowolony. Generalnie wszystko mu się podoba. Nie miał żadnych większych zastrzeżeń. Widzi, że to wszystko generalnie podobało mu się bardzo, bo widzi, że to wszystko w miarę jest tam zorganizowane i technicznie, i jakoś tak na, na budowie też tak samo. W tym miejscu, gdzie stoję, będzie landing. Już jest taki mały i w dół będą szły schody. A tu jest to nowo budowane extension. Te schody też będą jakby wydłużone, a tutaj, gdzie jest blockwork, to dla tych osób, które nie były na spotkaniach, to będzie po prostu, będą drzwi na dół. Wchodzimy teraz tutaj. Tutaj położyliśmy e, płytki takie drewniane. Cześć, nagrywam filmik dla inwestorów. Dwa pokoje, gdzie trzeba karpet położyć. To już jest wszystko skończone tutaj. Jest prysznic. Dziewczyna przychodzi, już sprząta pomału. Kaloryfery powstawiane. Ogród. Pokażę jakoś tak, żeby było bardziej cały pokój widoczny. Tutaj akurat ta ścianka jest od korytarza, to wrzuciliśmy cztery płyty z dwóch stron. Także osiem płyt, no troszeczkę przesadziliśmy, ale nie chcieliśmy takiej sytuacji, że ktoś mieszka blisko wejścia i jak drzwi będą trzaskane, żeby e, ktokolwiek słyszał, żeby miał po prostu komfort. Zależało nam na tym bardzo. Takie montowaliśmy.
Mój telefon jest beznadziejny, ale mam nadzieję, że to jakoś tam wyszło. Tu jest drugi pokój, kolejny. Już pokazuję. To jest akurat w extension, czyli to, co było nowo budowane. I, i łazienka. Czyli już praktycznie przygotowana pod sprzątanie. Jest kibel. Wszystko jest, wszystko jest tu pomontowane, brakuje tylko jeszcze lustra. Tutaj jest korytarz, czyli od tej części jakby wszystko zaczyna się to, co było wcześniej. Jest korytarz. Czyli widzicie, jest porządki się pomału robi. W przyszłym tygodniu zamawiamy meble. Całe meble na to piętro to jest koszt około chyba pięć i pół tysiąca. Wszystko jakby idzie z Ikei. No to jest bardzo jakby wygodne wszystko, po prostu wszystkie dodatki, jakieś meble, jakieś meble, talerze, stoły, wszystko praktycznie będzie przywiezione, także nie musimy jechać tam, żeby wybierać, tylko po prostu robi się listę, wysyła, oni to potem wszystko przywożą. Bardzo, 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 bardzo wygodne. Tu już jest lustro zamontowane, także widzicie, wszystko jest tylko do, do sprzątania akurat zostało na piętrze. Łazienka z lustrem i pokój też. Ten już chyba odkurzony nawet, bo i dobra. I kuchnia. Paweł siedzi. Mówisz coś, Paweł? Powiesz coś?
Cześć!
Jakiś update?
No jak chyba wszystko powiedziałeś.
No chyba tak. To tak wizualnie bardziej tylko chcę pokazać, bo nie, nie każdy przyjeżdża. Tutaj ściana do tynkowania jeszcze. Sobie tutaj już piętro tylko posprzątać zostało. To tyle. Widzimy się tam trzeciego sierpnia.